Siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Xitosek, a dzisiaj będziemy sobie lecieć po kolejny artefakt do kolekcji, żeby mieć artefakty po prostu już na bossa i wystarczy wtedy będzie się przygotować i już będziemy mogli iść, więc ja bez przedłużania po prostu zacznę sobie lecieć tam i zgarniemy. Przy okazji, o właśnie, przy okazji wezmę GPS-a, to pokażę lokację, jakby ktoś chciał wiedzieć. Tylko musimy sobie go wziąć. <clears throat> Nie tutaj, tu będzie. Tak. Ostatnio się pompa nie przydała, więc na te słabsze jaskinie nie będę brał pompy. W ostatnim odcinku zabiliśmy sobie Alfa Rexa, z którego wyleciało nam trofeum, takie ładne. Ogólnie walka, jeśli ktoś nie widział, to niech sobie zobaczy. Walka nie była jakaś trudna, nie trwała jakoś długo, bo w sumie łatwo było, 16 poziom tylko, więc źle nie było. Czekam, aż się mapa załaduje. Wiem, gdzie to jest, bo wiem, w którą stronę lecieć. A jak coś, to jest na wprost, pomiędzy wulkanem a tą górą obok oazy. Nie wiem, jak powiedzieć. Po prostu pomiędzy. Pokażę jeszcze koordynaty na wszelki wypadek, dokładnie. I miejsce na mapie. O, już się załadowało. Taka luka tak jakby jest pomiędzy i właśnie tam jest. Polecimy sobie tutaj wyżej, bo Thylacoleo może zaatakować i będzie problem. I niedługo trzeba będzie oswoić Thylacoleo, tylko że na jakimś lepszym poziomie. Coś ponad setki myślę, więc mogę trochę poczekać z tym odcinkiem. Bo żeby znaleźć tutaj lepsze levele Dino, to trzeba się troszkę naszukać, bo nawet po Sabertoothie naszym można wnioskować, ile to trwa, jak tyle zbierałem. <clears throat> Znaczy szukałem w sumie. Zahaczymy sobie o zrzut tutaj, skoro przy okazji jest fioletowy, no to można. Jakby był jakiś niebieski, to nic by się nie stało, ale w fioletowym zawsze coś może być fajnego. Co tu jest? Trollony. A, one mi nic nie zrobią, bo nie ma nocy. Co tu jest? Rury. O, jednak zaatakowało. A to łatwo sobie zabijemy szybko. Tam był Spino.
Tylko gdzie on jest? Jest. Który ty masz level? No, 16, widzicie? Łatwo to tu nie jest znaleźć jakiś lepszy level. O, Rex. Jakaś alfa tam jest chyba. No tak, kolejny alfa Rex. 60, to już będzie trudniej. Ale jest. I zapomniałem sprawdzić, gdzie jest tamten T-Rex. Ten, którego widziałem. Co tu jest? Tu z tego? Rex, ale to 12. To jeszcze nie ten. Był jeszcze taki zielony jakby. Czyżby to był unicorn? Nie, to jest Equus. Normalny. O, tu jest. Tylko że... No i jak jest taka strzałka, to znaczy, że gdzieś niedaleko jest alfa, bo ta strzałka oznacza, że mniejsze obrażenia dostają dino. Jakby ktoś chciał wiedzieć, tak na wszelki wypadek. No i nie wiem, trzeba by... O! Jajko Rexa. Przy powrocie sobie go może zabijemy. Wezmę, zrobię szybko jakieś naboje do pompy czy coś i można zabić sobie go. A dokładniej jak coś, to jaskinia jest tu. To nie, no to będzie dokładnie to wejście około. Tak, gdzie jest ta luka. Tutaj jest wejście. O, jeszcze są ważki. Ile tu tego było? O, nie trafiłem nawet. O, dobrze, mamy.
Ile ty masz zdrowia, bo nie pamiętam. Chyba masz full, z tego co widzę. Tak. No i w damage pójdę. Tylko przydałoby się walnąć łóżko jakieś może. To wezmę tutaj Therizino. Oby jakieś dobre, bo Therizino 76. Akurat na smoka by się przydały. Nie, no to nie. Ale na smoka się przydadzą Therizino, bo zadaje obrażenia dwukrotne mięsożercom, a one są właśnie... No w sumie jedzą wszystko chyba, ale są załapane jako roślinożerne, więc... Gdzie są krzaczki? Tu są krzaczki. Mam pomysł. <clears throat> Wezmę fundament kamienny tu walnę na wszelki wypadek. Chyba że walnę domek mały. Łód i kamień. Nie złapię, nie, nie, nie. Pójdę na łatwiznę i zrobię już sobie domek i oznaczę jako clever. Znaczy nazwę. I będzie. Będę już wiedział. Przynajmniej i kiedyś jak będę szedł, jak na wszelki wypadek, to jakbym zginął. Dobrze, to co? Te drzwi, sufit i trzy ściany. Trzy ściany i co będzie potrzebne? Tecza, wooda i stone'a i tak, no to wiadomo, ale tecz więcej potrzeba. Jeszcze więcej. Dobrze, i teraz wooda. Tutaj trzeba troszkę więcej, bo to już trzy ściany idą. I walnę skrzynkę małą na wszelki wypadek. Chociaż nie wiem, co w tej skrzynce mógłbym schować. To nie wiem, chyba niepotrzebne, ale łóżko. Łóżko musi być. O, Therizino. Aż tu? Usłyszałem stąd? Nie wiedziałem, że taki zasięg mam słuchu. Dobrze, to postawimy sobie.
Nie wiem czemu, to jest wina twórców akurat, że tak laguje przy otwieraniu ekwipunku. Bo tak już jest, nie wiem od kiedy, ale każdy ma taki problem. Bo widziałem filmiki, jak pisali, że problem jest z lagowaniem, jak się otwiera ekwipunek. Łóżko. Nie zrobiłem łóżka nawet. A to hide tylko. Hide mam tutaj, bo <clears throat> tak mam. Co potrzebne? Łóżko. Skrzyneczka. Na skrzyneczkę nie stać mnie. Co jest? Wood fiber. Nie wiem. Huh. Tutaj przyszły. Nie, one mogą do wywerny dojść, a jak mnie nie będzie, a ona jest na pasywie, to może być źle. No. Czyli trzeba fibera. I nie pamiętam, chyba woodu, no to drzewa. To szybko fiber jakiś trzeba zebrać. Dobrze. Co jeszcze mogłoby się przydać? Chyba już nic, to już tak. Wezmę sobie, wyciągnę łóżko. Czego chcę jeść chcę. Znaczy, jeszcze nie było komunikatu, ale zauważyłem. Dobrze. Clever. Tutaj to to, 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 to. Tak bez sensu, ale wezmę. A niech będzie to, to. No i można iść. Tylko O, deszcz pada, to sobie napełnię bukłak przy okazji. Tak, pamiętajcie, jak jesteście początkującymi graczami, to możecie nie wiedzieć, ale jak deszcz pada, to możecie zawsze sobie napełnić bukłak. Nie wiem, będzie jasno? Będzie. Mógłbym oswoić. Akurat jakoś dużo materiałów to nie będzie mnie kosztować. Ohoho. Myślałem, że... O jest, myślałem. Wystarczy tutaj walnąć takiego, nie wiem, klocka na małego. Chociaż nie, w innym odcinku się tym zajmiemy, bo już za dużo rzeczy na odcinek będzie. Teraz. Zabijemy sobie na szybko i dopiero. Ohoho. Właśnie, zapomniałbym o pewnej rzeczy. Przepraszam, że tak przedłużam trochę. I niestety lag znowu. Ajajajajaj. Jakby ktoś chciał wiedzieć, to koordynaty 41 na 46. Pomiędzy dwoma górami, taka obok, nie, to jest obok luki. Ale na pewno znajdziecie. I tak przedłużam co chwilę to. A niestety, zapominam co chwilę o czymś.
<clears throat> O nie! Zębicy. Nie, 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 nie. Tego nie chcę bić. W poprzedniej jaskini mi się nie chciało respić jakoś. Dobrze, że są takie łatwe te początkowe jaskinie, bo by był problem lekki. I echo się zaczyna. Nie ma już nic, to można iść. To jest obsydian, jeśli obsydian, to sobie go wezmę. <laughs> Ojej, ojej, nie tu. O nie.
Uuu, jeszcze wystarczyłoby, żebym palnął raz. Trzeba szybko go uleczyć, bo może być nieciekawie. Na szczęście szybko się regeneruje życie u niego, więc... Gdzie to będzie? O. <laughs> No nie. Serio. Odciągnę najpierw może i dopiero najpierw oniki. No i... O. Dobra. <laughs> Uciekam stąd na szybko. Nie wiem, jak tu przyszedłem nawet, nie pamiętam. Tędy, tak. Ale taka nauczka na kiedyś. Nigdy nie bierzcie takich dino jak ja mam. Znaczy bierzcie, ale z większą ilością HP i z większą ilością damage'a, bo trudno jest, trudno. <clears throat> Tak szczerze. <laughs> Nie wiem, czy dam radę, tak? Czy to będzie... Jednak nie, jednak nie, jednak nie, jednak nie, jednak nie. Okej. Niestety skończyło się jak zawsze z moją zbroją. W sumie mogłem sobie wziąć dwie zbroje, to było o wiele łatwiej. Ale już... Denerwuje mnie takie... Widzicie, jak jest mgła, to... Piksele tak, o. Znaczy nie denerwuje, tylko tak brzydsze jest. Niestety. 12 to nie, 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 nie. 72 małpiszon, to małpiszona mogę. Chyba że nie złapię. Nie, no powinienem złapać. Ej, dobra, bo to chyba nie da się złapać widocznie, serio. A da się złapać, tylko ja jestem głupi. Okej. I pamiętajcie, nigdy nie lećcie tak w górę i nie róbcie niczego, bo kiedyś sobie leciałem, chyba pterkiem to było, i wyleciałem poza barierę, nie wiem jak, i zginąłem. O, nie wiem, szczerze, nie wiedziałem, czy widać, ale tutaj Lokoleo wyskoczyło na mnie. Nie wiem, czy było widać to, bo się tak szczerze nie patrzyłem. <clears throat> Ale trzeba uważać, jak macie lecieć, to tylko jak macie dużo staminy i nad wszystkim. Tutaj już w dół można, ale dołem jest najbardziej ryzykownie.
Także małpę sobie oswoimy później, tam kiedy indziej na innym odcinku. O, ty masz się regenerować tu. Choć wątpię, że już pójdziemy na jakąś jaskinię z tobą, bo no nie było ciekawie. Chyba że to zależy po prostu od tego, jak się zrespią dinki. No to robimy <laughs> miniaturkę. O, to tak, dobrze. Żeby nie było widać rąk, to najlepiej do tyłu iść, jakby ktoś chciał robić kiedyś screena czy coś. Ja muszę znowu naprawić sobie zbroję. To jest, nie powiem, że męczące, bo nie jest. Nie to. To. Nie powiem, że jest męczące, bo nie jest, ale no... Szkoda jednak tego metalu. Dobrze. Mamy już. No. To ja dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba, łapkę, komentarz dla zasięgu i piszcie w komentarzach ogólnie, jakie byście chcieli zobaczyć odcinki. Nie do końca z oswajania, bo oswajać będę wszystko, ale jeśli macie jakiś ciekawy pomysł na odcinek, to przykładowo co zbudować czy coś, to możecie pisać w komentarzach, chętnie coś zrobię ciekawego. I dzisiaj sobie zdobyliśmy artefakt. W następnym odcinku, nie wiem, będziemy oswajać pewnie z tego, bo z tego by się przydało. Znaczy, w sumie by się przydało. I przy okazji pokazałbym wszystkie funkcje, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku i siema.